Hej, hej. No telefon mam tak ustawiony beznadziejnie. Dobrze mnie widać, trochę bardziej kierownicę niż mnie. O, właśnie spadło. O co chodzi? No nie, no damy radę. Może inaczej. Chcę Wam powiedzieć, jak to wygląda u mnie, jeżeli chodzi o badania, jakie miałam porobione do tej pory. Jestem siedem miesięcy po zakończonej operacji. I co? No przede wszystkim mam zrobioną, w tej chwili już jestem po mammografii tej zdrowej piersi i U S G piersi operowanej. Nie można zrobić mammografii piersi operowanej, bo ja mam akurat implant, więc to by nie przeszło. Natomiast w momencie, kiedy ma się implant pooperacyjny, można wykonać rezonans magnetyczny. I taki też już miałam wykonany. Na razie z tych wszystkich badań wynika, że wszystko jest w porządku. Gdzieś tam jakieś zmiany są, które nie powinny być w żadnym wypadku złośliwe bądź groźne. Dobra, no to tak, rezonans magnetyczny jest właśnie w momencie, kiedy mamy już implanty, ponieważ no, mammografii nie jesteśmy w stanie zrobić. Teraz jeszcze za jakieś trzy tygodnie będę miała scyntygrafię kości. Po co? Po to, żeby sprawdzić, czy nie ma żadnych przerzutów w, w kościach. Jednak mamy, jesteśmy na to tamoksifenie. Jest to hormonalny lek i no, kości mimowolnie bolą. Chociaż Wam powiem, że jeżeli ktoś się rusza i mm, ćwiczy i tak dalej, to rzeczywiście to pomaga, bo w momencie, kiedy jest taki zupełnie tryb siedzący, bo to przerobiłam, e, że miałam taki okres, po prostu siedziałam, miałam siedzący tryb yy, życia i zaczęły kości boleć, kolana zwłaszcza, yy, nogi, więc no, no trzeba się ruszać, trzeba. To jest taka podstawa. Yy, więc no, mówię, będę miała teraz zrobioną tą scyntygrafię, bo kości mogą boleć też po, po tym tamoksifenie, one są jednak e, osłabione i wcale to nie musi być przerzut, ale trzeba to sprawdzić. Na razie wszystkie badania są ok.
Wszystko idzie do przodu. Mam nadzieję, że tak będzie już cały czas. No i co? No, ogólnie jeżeli chodzi o samopoczucie, no jak widzicie, może zacznę od wizualnego samopoczucia. No, mam takie włosy, jakie mam. Szczerze mówiąc, nie umiem się do nich przyzwyczaić. Nie, nie jest to moja favorite fryzura. I jakoś tak, no nie, no jak, ja się po prostu nie czuję w tych włosach. Ja zawsze miałam długie włosy i nie ukrywam, że jak tylko byłaby możliwość jakiegoś tam, chociaż z drugiej strony są wygodne, ale no jak byłaby możliwość jakiegoś tam doczepienia czy coś, to chyba muszę poszukać, chyba muszę zobaczyć, czy coś takiego jest możliwe. E, sprawdzić, jakie salony kosmetyczne zajmują się takim czymś i jak na pewno będę coś wiedziała, to też Wam dam znać, bo myślę, że nie jestem jedyną osobą, która źle czuje się w tych włosach, w sensie takim, że no po prostu źle. O. E, no po prostu to nie jest ta fryzura, którą byśmy chciały mieć. Tak i tak rosną, jak widzicie. No ja oczywiście pokombinowałam już z kolorem, bo nie wytrzymałam. I tam gdzieś tam sobie trochę tam, znaczy nie sama, no wiadomo, że nie sama, ale gdzieś tam są przycięte, gdzieś jest kolor zmieniony. No ale jednak tęsknię za moimi długimi włosami. Druga sprawa to tycie. Dziewczyny, naprawdę, jeżeli jesteśmy hormonozależne i mamy te wszystkie hormony później podawane, typu właśnie tak jak ja, tamoksyfen i tak dalej, jem tak jak, powiedzmy, że nie zmieniłam diety, mimo że staram się jeść zdrowo, myślę, że, że staram się jeść zdrowo, gdzieś tam wiadomo, jakieś tam słodycze też się znajdą, ale przytyłam. I to też jest dla mnie takie, nie że ta krótka fryzura, to jeszcze pulpet na twarzy. Ja nie powiem, ja się akceptuję. To nie jest tak, że ja teraz będę no, płakała nad tym, że mi się wylewa. Ja siebie akceptuję, ale no, po prostu gorzej się z tym czuję. I widzę, że w momencie, kiedy nie zmieniłam diety i jem tak, jak jadłam, to waga zaczyna wzrastać. Także no już są jakieś inne kroki, w sensie mm, jeszcze bardziej się pilnuję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Yy, I no co, no trochę, trochę nie powiem, bo olewam, olewam, może nie olewam, ale nie umiem znaleźć sobie czasu na takie ćwiczenia, że no te cztery pięć razy w tygodniu ćwiczę i koniec, nie? Tylko to jest jakieś tam trzy tygodnie, trzy dni w, w tygodniu, że coś tam porobię i to jeszcze nawet nie, że ćwiczenia, tylko nie wiem, no pójdę gdzieś na jakiś tam dłuższy spacer albo e, jakoś tam intensywniej się poruszam i widzę, że to też jest y, potrzebne, to muszę wprowadzić. E, no my musimy uważać. My hormonozależne, e, są te leki, które powodują u nas tycie, jest ta sztuczna menopauza i my, ja widzę w ogóle, że mi się ciało zmienia, że proporcje mi się zmieniają, bo już nie chodzi o to, że nie mieszczę się w jakieś tam rzeczy, tylko, e, no to też chodzi o to, ale po prostu widzę, że jakby no, ciało się inaczej układa po prostu. No, więc to jest taka rzecz, na pewno trzeba pilnować diety. Nie wiem, pomyślę też jeszcze, po, pokombinuję sama, ale jeżeli mi się nie uda w ciągu dwóch, trzech miesięcy rzeczywiście tracić na wadze, to myślę, że będę korzystać z jakiejś pomocy dietetyka onkologicznego, żeby się wdrożyć w to, może jeżeli ktoś mi powie dokładnie i pokaże co, jak, gdzie, no to się w końcu tego dostosuję. I no ja tam nie powiem, no też trochę tam podjadam, jakieś tam słodyczy, nie, nie wyeliminowałam tego zupełnie. No i, no i jest jak jest, nie? Znaczy no tak jak widzicie, no ja gdzieś tam jadę, tu jadę, tam jadę, yy, to wtedy uruchamiam tą kamerkę i staram się Wam cokolwiek powiedzieć. Teraz, zaraz, okej. Okay. Filmiki będą łączone, no staram się jak mogę, ale no, tego czasu co chwilę brakuje, ja co chwilę coś robię, w ogóle ja nie wiem, czemu ja tyle, o co chodzi, że ja nie, nie mam czasu, tak naprawdę kręcę się i kręcę, co chwilę coś robię, a e, później brakuje mi tego czasu na YouTube'a, ale też myślę, że e, kto mnie zrozumie, zrozumieją mnie matki, które w tej chwili mają zdalne nauczanie swoich dzieci e, i że to jest też czasopochłaniacz. I też no, powoduje to, że no, mamy ten też taki siedzący tryb życia. Dzieci też musimy jakoś tam namówić na to, żeby one chciały robić te zadania, żeby no, nie było płaczu przy siadaniu przy tych lekcji, przy, do tych lekcji. No ale to jest utrudnienie, naprawdę no, nie mamy pedagogicznego wykształcenia i to wszystko może jakoś inaczej Na pewno nauczycielka sobie lepiej, lepiej radzi <laughs> niż, niż taki przeciętny rodzic, ale no, to też powoduje, że no, czasu nam trochę ucieka, nie? Jeżeli chodzi o takie tego typu rzeczy. No, pogadałam, pogadałam. Mniej więcej coś Wam powiedziałam. Nie wiem, czy to się nada, czy się nie nada ten filmik, ale no, staram się cokolwiek nagrywać, cokolwiek powiedzieć, bo później znowu coś zacznę robić i dzieci mi obskoczą i nie, nie nagram tego w ogóle znowu i znowu będę miała ten taki, e, no, taki wyrzut sumienia, że no chciałam coś nagrać, chciałam Wam coś powiedzieć, no i się nie udało. No. Także to tyle na tyle. Pozdrawiam Was ciepło. Pa!